Ty poje, czekaj, stary, bo zęby wybijesz.
Co?
To nie tak, że jak pierdolniesz, to już chuj po gaśnicy?
Nie, czemu?
Nie?
Nie wiem. Ty, ja to weź, bo ci wyskoczy z ręki, spierdalaj.
Nie. Tak? Ty, bo...
Typie, kurwa, gaśnicą można otruć, co ty w G T A, kurwa, nie grałeś? O chuj. Ale będziemy się walić na kurwę z gaśnicy. Dawaj jeszcze raz.
Ty, tu ucieka coś z niej.
Ucieka?
No.
To wal jeszcze raz. To do oporu, do oporu, do oporu nakurwiaj.
Czekaj, Paweł, to w naszą stronę wali, stary.
Ło! No da...
Nie.
Ucieka? Ucieka? Ucieka czy nie?
Nie. Trochę daje.
Ta?
No. Da.
No to chuj, zużyj, mamy drugą, jebać. Drugą mamy, tą zużyj. Zużyj tą.
Da?
No wal na pizdę tam.
Nawalamy? Flarę?
No wal.
O!
<laughs> Ale ci z chuja leci.
O stary, to koniec już, no.
Zużyła się? Pół.
Idziemy.
To...
Ja chuj nakładam czapę czołgistę.
Nowy numer.
Nowy numer.
New, new,
It's new.
Walimy to na sukę.
Dobra, co robimy?
Dawaj pod pałę, zapierdalamy.
Co?
Dawaj pod pałę, kurwa, wal.
Dawaj na pizdę ogień.
Trzymaj.
Wal, kurwa, ognia. Ja D J.
Pa, jaki pojeb.
Jako sika, kurwa, gość.
Ja.
Pa, co się dzieje? Po!
Dawaj, lej, lej na opór. Lej, kurwę jebaną.
Po! Co się dzieje, stary?
<laughs>
Dawaj kiełbasę pierdoloną, kurwa, na, na sukę.
Wrzuć tą butlę tam.
Kurwa, jak...
<laughs> Wrzuć butlę i spierdalamy. Tu, ty pojebie. Uuu.
Nie trafiłem. No teraz kto mądry podejdzie. Dawaj jakiegoś pijacka, stary. Otoczy się już.
Jest butla?
Wal butlę, kurwa, na łeb.
<laughs> Ej, a kiełbasa z plastikiem, weź, no zabierz, kurwa!
Jak ty później w tym... Kiełbasę, kurwa, <laughs>
Ty, jak to się wstefu. Wysyńskie gaszenie na pizdę.
Zębem, kurwa, otwórz.
Co to?
<laughs> Kurwa, nie we mnie.
O, dobrze?
Tak.
Skurwysyńskie gaszenie na pizdę.
Żeby było widać.
I today I gonna show you how to y, kurwa zgasić ogień.
Walony, kurwa, na sukę jest.
Chyba nie starczyło! Nie starczyło!
Strażakonix, kurwa.
Strażak koniec.
Dobra, kurwa, akcja dym.
Z pistoletu strzelaj.
<laughs> Akcja dymy, kurwa, dymy. Wali, kurwa, z pistoletu.
Trzeba ten zbiornik zalać.
Ładuj, kurwa.
Zadymka! Piu, piu, piu.
<laughs> Ale dymy, kurwa.
Dawaj, gdzie się leje?
Odkręcaj, musisz odkręcić. Tak?
To niezła gaśnica, kurwa,
Tak.
Zaraz będziemy gasić tutaj
Strażakonix.
Psik.
innymi metodami.
Z sikawką.
Innymi metodami zaradzimy.
Tak. Zalewamy zbiornik.
Jak on reload robi, kurwa.
Dobra, uwaga, bo to...
Dobra, reload, to gazowana?
Jebnie. Tak.
Kurwa, z gazowanej wody gasimy, typie.
Zgazowanej lepiej będzie.
Jak my najebani. Zobacz.
Ta, my to powstanie robimy, kurwa.
A jak? Zobacz, stary.
Zapierdol, kurwie jebanej. Dawaj, bo bateria, typie, pada.
Ile procent?
dwadzieścia.
No to starczy.
Spoko już. <laughs> Żonik.
<laughs> Strażak sam, jebany. Weź, kurwa.
Kurwa, dymy, ja pierdolę.
Naszczaj, stary.
<laughs> I chuj.
Mamy jeszcze wodę, spoko, spoko. Kurwa, no stary, ale jest lipa. Zapchało się.
Kurwa, tutaj. <laughs> Dymy. Ale będziemy jebać, kurwa, stary.
Kurwa. Tak?
Czekaj, bo ja nie widzę czatu, nie mogę mówić, co tu się odpierdala w ogóle.
No kurwa. Ojej, Adam, Adam.
Co? Dawaj, dolać?
Nie, na pizdę wylewamy trochę tego.
<laughs>
Kurwa.
Dobra, to ja też to wylewam.
Nie, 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 to musi być z takiego zbiornika tibijskiego.
A.
Jak tu Strażakonix, kurwa, dymy zrobił i chuj.
Tak.